Osią symetrii wykresu funkcji kwadratowej f określonej wzorem f od x równa się jedna trzecia x kwadrat plus cztery x plus siedem jest prosta o równaniu i musimy wybrać właściwą odpowiedź spośród podanych. Na początek przypomnijmy sobie, czym tak naprawdę jest oś symetrii wykresu funkcji kwadratowej. Pamiętamy, że wykresem funkcji kwadratowej jest parabola. Widzimy, że nasza parabola ma dodatni współczynnik przy x kwadrat, czyli na pewno będzie miała ramionka skierowane w górę. I oś symetrii jest to prosta, która dzieli naszą parabolę idealnie na pół. I to zawsze jest pionowa prosta, która przechodzi idealnie przez x-ową współrzędną wierzchołka, czyli przez nasze P. Czyli tak naprawdę musimy wyliczyć P naszego wierzchołka. Wzór na P mamy w tablicach maturalnych i jest to minus B przez dwa a. Pamiętamy, że naszym B jest współczynnik przy x, a naszym a jest współczynnik przy x kwadrat. Czyli możemy podstawić minus cztery przez dwa razy jedna trzecia, czyli mamy minus cztery przez dwie trzecie i żeby to wyliczyć, pomnóżmy razy odwrotność drugiego ułamka, czyli mamy minus cztery razy trzy drugie, czwórka z dwójką nam się pięknie skrócą i zostaje nam minus sześć. Czyli tak naprawdę nasze p jest równe minus sześć, czyli nasza parabolka powinna być gdzieś tutaj. Tu mamy minus sześć i nasza parabola może być tak naszkicowana, czyli jaki wzór będzie miała ta oś symetrii? Ona jest pionowa, przecina oś x w minus szóstce, czyli będzie miała wzór x równa się minus sześć, czyli odpowiedź A.